Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Witam Państwa, oto najnowsze Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S. Piękny egzemplarz, auto jest nowe, przyjechało do nas na montaż zabezpieczenia CanLock. Już pokazuję Państwu, jak to zabezpieczenie działa. Odpalamy pojazd i próbujemy odjechać. Jak widać, nie działają nam biegi. Nie da się wrzucić biegu w celu odjechania. Dodatkowo samochód dzwoni do klienta, do właściciela oraz wysyła wiadomość, powiadamiając o tym, że podjęta jest próba kradzieży. Wystarczy jednak, że wprowadzimy kod PIN odblokowujący za pomocą przycisków dostępnych w aucie, który właściciel może sobie sam ustalić i zmienić w dowolnym momencie, a auto już się odblokowuje, możemy wrzucić bieg i jechać. Oczywiście nie musimy każdorazowo wprowadzać kodu odblokowującego. Możemy mieć przy sobie brelok bezprzewodowy albo telefon z aplikacją mobilną. Wtedy po prostu wsiadamy do pojazdu, odpalamy i jedziemy. CanLock zabezpiecz auto, skuteczne zabezpieczenie antykradzieżowe. Zapraszamy.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.